Siemaneczko, z tej strony Piorun i witam was w kolejnym odcineczku z Fortnite'a. Jeszcze tak przed odcinkiem chciałem powiedzieć, że zostawcie tą łapeczkę w górę. Możecie też zasubskrybować kanał, bo ostatnio YouTube strasznie, ale to strasznie obcina mi zasięgi i też usuwa łapki w górę. Więc jeśli widzicie, że macie zostawioną, a jakby ona się nie naliczyła, to możecie ją jakby wziąć znowu na szaro, czyli odłapkować i znowu złapkować. I sprawdźcie, czy macie zostawionego subika. A my już lecimy do gierki. Przypominam jeszcze tylko, że kod YOUNGPIORUN w sklepie Fortnite. Okej, a więc jest już pierwsza gierka i chciałem wam tylko powiedzieć, że dzisiaj zrobimy sobie Zero Frag Challenge. Ostatnio w ogóle nie szło, nie udawało mi się nikogo zabić. Jak mogliście zobaczyć to w poprzednich odcinkach oczywiście. To dzisiaj spróbujemy nie zabijać nikogo, tylko zrobić Zero Frag Challenge. Mam nadzieję, że się uda, bo w sumie to nie jest taki trudny challenge, wystarczy teraz po rybki po prostu pójść, połowić, pozbierać macy, czekać. Więc co? Ja zbiorę jakieś rzeczy i widzimy się za chwilkę. Dobra, jest wędka, jest też tutaj pole takie do łowienia. Ja tutaj spróbuję cokolwiek wyłowić, oby... O Jezu, co jest? Co jest z tym polem? No dobra, mamy je idealnie. Oby wylatywały jakieś rybki. Dobra, jest coś. No nie, dlaczego broń? Rybki! Kurde, bo słyszałem gdzieś tu helikopter właśnie coś też spada. O, dobra jest. A, nie zdążyłem. Kurde. Coś tam spada. A widziałem helikopter, znaczy widziałem, słyszałem helikopter, więc coś tu może być blisko. Dobra, jest jakiś narybek. O, złap rybę w skalistych skarpach. Dobra, idealnie popłynąłem jeszcze. Dobra, jest siorborybka. I jest ten narybek. Mam nadzieję, że zaraz znajdę jeszcze kolejne rybki. Patrzcie, co wyłowiłem. No PM-a niebieskiego wyłowiłem. Dlaczego? Dlaczego? O, skończyło się. Jeju, myślałem, że już tam typek jest. Dobra, zaraz sobie oczywiście wypiję kewlara, żeby było. I więcej rybek, o wiele więcej rybek potrzeba. Dobra, strefa jest moja. Strefa jest moja, więc dobrze. Ale więcej rybek się na pewno przyda, bo jedna rybka taka i jedna rybka zwykła i dwie na rybki. To co to jest? To jest nic praktycznie. Jedna siorborybka tylko. Dobra, wyleciała mi jeszcze jeden płaszczek wyleciał. Więc jest git. Złap ryby, tutaj jakiś quest zrobiony. Że zniszczyłbym sobie tą skrzyneczkę, bo może coś kevlar wyleci i jest kevlar, dobra. Jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Przełożę sobie tak i siorborybki, dobra, mogą być z tej strony. Jeszcze kurde bym złowił tych więcej siorborybek. Nie wiem, ile jest maksymalnie można mieć. Spoko wędka. Ale dobra, coś tu można jeszcze połowić. Wiem, że nie ma łowiska. Ale tu nigdzie nie ma łowiska. Dobra, na rybek, kurczę, słabo. Ja tak se łowię, łowię. Kurde, widzę, zostało 27 osób. Ale nawet maców jeszcze w ogóle nie mam praktycznie pozbieranych, więc Słabo, słabo na razie idzie. Dwa płaszczki, dwie płaszczki, to też bardzo malutko. Więc mam nadzieję, że zaraz coś się uda połowić, bo kurde, tu nigdzie nie ma tych łowisk. Tylko trzeba w zwykłej wodzie łowić. 5 narybków jest, to jest plus, ale narybki nie dają tego co płaszczka, prawda? Torborybka może się bardzo przydać, bo ona jest chyba 2 sekundy się uje. Mam nadzieję, że uda się zrobić ten challenge. Dobra, wyrobiłem. Wyłowiłem jednego płaszczka i masę niebieskiego, niestety. Ale kurde, tutaj rekin. Rekina gdzieś widziałem. Dobra, rekin daleko, nie widział mnie. O, tam jeszcze jest łowisko jedno. Zaraz pójdę po tą lamę. Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa, dobra. Mam nadzieję, że jednej gierki nie będzie tylko na odcinek. Chociaż nie wiem, jak ona długo wyjdzie. Jeżeli się uda zrobić, to druga może będzie taka zwykła giereczka. O, siorborybka, dobra. A jeśli się nie uda zrobić, to oczywiście drugi będę próbował dalej. Ale lama pomoże z macami. O, ale maców, dobra. I to się szanuje. 300 maców, tak? Po 300. I kolejne poteczki, dobra. Poteczki już są git. Jeszcze lądowiska by się... Lądowiska mówię. Łowiska by się przydało poszukać. Tam leci jakiś... Dobra. Żeby więcej tych płaszczek. Nie wiem, ile jest kurde max w jednym slocie da się trzymać, ale... Nie no, nie wiem. Patrzcie, co się dzieje. Wyłowiłem niebieską pompę ładowaną. Kolejną niebieską pompę. Sztucera niebieskiego. A rybek to nie da. A rybek to nie da. A kurde, wszystko inne wyłowi. Co jest? Dobra, tu jeszcze mam... Nie, dobra, to jednak mój cień. Tam widzę, marauderzy byli. Kurde, robi się już coraz bardziej niebezpiecznie. 14 osób zostało. Czy ja tam widzę typa? Mam pojęcia. Dobra, nie wiem, ale nie podbiegam do niego, bo nawet kilofem go nie mogę zabić. Dobra. Teraz będzie trzeba pozbierać jeszcze więcej maców i zaczynać się, no... Nie to, że kampić, tylko po prostu chodzić pod kontrolem, kucakiem, że tak powiem. I spróbować coś ugrać. 14 osób, strefa za 30 sekund, nawet blisko, więc to jest git, to jest git. Teraz zostało 8 osób, ale teraz najgorzej, bo muszę przebiec tutaj przez przyjemny park. Wejdzie strefa. Tutaj słyszałem ludzi, kurde. Wziąłbym tą helkę. Wtedy będzie mnie strasznie słychać i ktoś może mi zbić po prostu tą helkę. Wziąłem też banspady. Znaczy to nie są banspady. To no takie odbijacze. Banspady to to samo co odbijacze. Ach, kto pamięta, ten pamięta. No, ale tę podkładkę zderzeniową, o, z której można się wybijać. Więc jak coś, to mogę komuś uciec jeszcze. Tam widzę marauderów, to kurde. Ajajaj, 7 osób zostało. Tam znowu marauderzy, co jest? To złotego widzę. Dobra, ja będę tak szedł naokoło, żeby jednak... Też teraz idę do przyjemnego nie. Do... No. Karkołomnego kina. Dobra, idzie kolejna strefa. Ja już uciekam, tylko mam typeczka przed sobą, więc trochę się go obawiam. Widzę tam kolejnego. Ajajaj. Dobra, mam nadzieję, że coś się uda. O nie, on do mnie zawki wali. Wali do mnie zawki.
Dobra, zajął się tamtym. Zajął się tamtym, miałem szansę na ucieczkę taką jakby skampię się za drzewem. On mnie nie powinien trafić. Nie pytajcie, co się stało z moją siorborybką jedną, bo jak pamiętacie, miałem zdrowie, 98 zdrowia. I no tak jakby powiedzieć, to niechcący zjadłem jedną rybkę. Więc troszkę beczunia ze mnie. Dobra, już tutaj do mnie zaczął walić, niestety. Niestety. A nie, mam mnie w strefie nawet. Sadgę trochę. Dobra, tamten może się nim zajmie. Chłopie, uratuj mnie. Uratuj mnie. A ja gdzieś bym na bok sobie poszedł. Dobra. Na bok szybko. Szybko na bok. I stawiam to i się obudowuję. Dobra, zostały trzy osoby. Zostały trzy osoby, tam jest jedna. I tam jest jedna na górze. Jedna drugą zabiła. Z RPG potraktowały. Mam nadzieję, że coś mi wyjdzie. Ale kurde, boję się tego typa. Może sobie zadaszkuję tak. Boję się, bo chłop ma RPG i z RPG-iem to będzie ciężko wygrać. Dobra, takie okienko mi, żeby obserwować, co się dzieje. Jestem w strefie, to jest ważne. Jestem w strefie. A tu co się dzieje? Typ tam dalej kampi w boksie. No to jak można kampić w boksie? Kurde, jest bardzo zła sytuacja, bo zła strefa. Będę czekał, będę czekał. I zaraz się okaże, co się okaże. <laughs> Czy uda się to wygrać, czy nie. Nic tu zbytnio nie widzę. Zaraz sobie odblokuję ścianę. 8 sekund do kolejnej strefy. Kurczę. Fajnie by było to ugrać. Drugie miejsce też będzie git. A trzecie to tak wiecie. Trzecie da się. No łatwiutko, ale tak drugie? Oni się muszą zacząć bić. Jak się nie zaczną bić, to ja jestem rip totalnie. W ogóle cały czas się czuję, jakby dwie osoby zostały, bo ten typ siedzi tam w boksie i się tylko kampi, żeby wygrać. <laughs> Nie rozumiem. <clears throat> Dobra, patrzcie, patrzcie. Typ go zaczął dojeżdżać troszkę. Może to jest moja szansa. To jest moja szansa. Dobra, zaczął go dojeżdżać. Nie wiem, czy nie powinienem trochę wyjść na HG. Kurde, jak go zrzucę, to... Ajajaj, jak go zrzucę, to bym dostał fraga i wtedy challenge by był niewykonany. Dobra, chłop się podbudował trochę. Nie wiem po co. Ale kurde, no on stoi na jednym praktycznie tym, na jednym drewnie, tak go zrzucić i już. Dobra, zszedł trochę. A tamten co robi? To on do niego zszedł? On do niego zszedł, dobra. Jak coś, to ja mogę się wywalić do strefy i zacząć zjadać rybki, więc to jest plus. Ale dobra. Dobra. To pokażę sytuację, zaraz zobaczymy. Strefa idzie. To czemu wy się nie bijecie? Halo? Bijcie się.
Bijcie się, bijcie się. Ja zaraz awkę dostanę jakąś czy coś i będzie po mnie. Właśnie, właśnie. I będzie po mnie. Ale dobra. Jest. Czemu tamten go nie bije? Ja się pytam. Dobra. Jest strefa bardzo blisko. Nawet ja chyba nie jestem w strefie. Mam trochę maców. Dobra, oni się klepią, klepią się. Przynajmniej tamten go klepie. Dobra, tak se podbuduję troszkę. Strefa to już jest... Jest tu w ogóle jakaś strefa? Dobra, jest nade mną jeden chyba. Jest nade mną, tak mi się wydaje. Wydaje, chciałem powiedzieć, ale kurde, tu jest takie emocje są. On jest prosto nade mną. Dobra. Jak oni we dwóch żyją jeszcze? Dobra, klepią się. Klepią się. Jeden ma grappler. Dobra, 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 zaraz będą ginąć. Ja mam dużo jedzenia. <coughs> Ja mam dużo jedzenia. Dobra, dobra, dobra. Ja mam dużo jedzenia. Mam dużo jedzenia, sobie idę stąd. Okej. Chłop mnie nie widzi. I łatwiutko, nawet rybki nie musiałem zjeść. Tak jest, to się nazywa win. Dobra. Zatańczmy sobie podjarkę może. Udało się zrobić 0 frag challenge za pierwszym razem. I nie będę już nagrywał drugiej gierki, bo ta już trwa bardzo długo. Ale jeśli wam się podobał taki challenge, za wygraną możecie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, wbijajcie tak przy okazji też na Twitcha, tam też możecie followka zostawić. No i co? Trzymajcie się do następnych odcinków. Bye!